A co dla nas, zwykłych obywateli? O tym artykuł z Polsat News. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o korzystanie z wody na działkach. Ludzie mają takie studnie pokopane, tam pompują sobie wody, takie studnie artezyjskie. No i co? I na mocy tych przepisów, które nasz Sejmas uchwalił, grzywna lub areszt grozi działkowcom. Dziesiątki tysięcy Polaków nielegalnie korzystają ze studni. Patrzcie, patrzcie, dobrze, że to jest duża, że działkowcy to duża grupa wyborców przed wyborami i dobrze, że przed wyborami to wyszło, bo może jakoś przymkną oko na tych biednych ludzi, którzy, proszę Państwa, chcą mieć jakiś fertel ziemi, jakąś przestrzeń, żeby w miarę mogli tam jakoś funkcjonować. To jest dla nas z kolei, tak? Kary, opłaty i przekonanie, że jesteśmy, że ciągle coś robimy nielegalnie, proszę Państwa, że ciągle coś robimy nielegalnie. Ciesz się, że cię nie ukarali. Potem taki człowiek się cieszy. Patrzcie, umorzyli nam, o, kamień z serca, ale dobra władza. No proszę Państwa, nie żartujmy.